Siemaneczko, z tej strony Paysay. Jak widać, na każdej postaci mam już siódmy level, więc szykuje się kolejny odcinek od zera do generała. Ze mną jest MafiGhosters i Pat, więc zapraszam do oglądania odcinka. No i co?
What the fuck?
Rekon masz cały czas włączony.
Ale weźcie Orakla.
Oni nie zrozumieją, co to jest Oracle, to jest skan.
No to scan, please.
Oni nie mają skana, to na niewidce do nich pobiegnę.
Czekaj, ej, czekaj, czekaj.
No na niewidce do spawna im pobiegnę, ty.
Czekaj, wyjdę na lat.
Oni tak gówno zrobią na tych klołkach i tak.
No
Już im jest...
Żartujesz.
kładź się.
Stary. Oni nic nie skanują. Ty wiesz, gdzie ja jestem?
No właśnie widzę.
Przy wyjściu ze spawnem siedziałem. O, kolejny. Z pistoletu.
Ui. Jedziemy dalej.
<laughs> 655 punktów. Sejm obiegłem naokoło. Oni nie mają skana, nie skanują w ogóle.
Jedę lewą. Rozumiem.
Dawaj, pociśnijmy ich już.
To ja idę lewą, chłopie, tu nie ma co. Tyle kasy teraz się zarabia, że ja F2000 już mam, więc wiesz. Po co cloak?
Stary, to się tak świeci, że to masakra.
Po co ci cloak? Powiedz mi, tutaj cloakiem nie trzeba grać.
Ale są punkty dodatkowe za zabójstwo klołkiem.
Aha.
Muszę sobie tłumik zamontować, bo nic nie widzę, jak strzelam.
<laughs>
Ja nawet nie przybliżam im na plecy.
Nie mam amunicji, ej! Muszę zwykłe.
Ło, L86. Ważnie.
A, zdjęli mnie już, ja dupię. Ej, zanim ja tam dobiegnę, a ja będę miał pewnie pomoc przy przechwytywaniu.
Fuck, zwaliłem.
Weźcie Oracle.
I co mam? Asysta?
Ja mam asystę w
Asysta.
No,
przechwięciu.
Też.
samo.
Ja wyszedłem w ogóle na lewą.
9-0.
Oracle, please.
9-0 mam.
11-1.
Daj, zejdę im na niewidce na górę.
Dobra, ja pójdę prawą teraz. Może ktoś, może...
To masz niewidkę.
Ale weź skanuj, ej, Pat, weź poskanuj, a nie klołkiem.
Po co?
No tak. Już E, no pozdro.
No ja jestem na E.
Z czym do ludzi? Zaraz tu E, zaraz tu wezmę na S tą starczą wiadę. Dobra, sprawdźmy.
Jest 50% już na E.
Już jadę. Jestem.
Ja też już dochodzę.
Snajper do mnie strzela. Muszę zmienić pozycję.
Gdzie jest?
Tam przy ich wyjściu.
Ale nie strzelili.
Coś tu widziałem tarczę, słyszałem, znaczy się.
No ja też właśnie.
Już, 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 już.
Ale frajer.
Ja wejścia pilnuję.
<laughs> Do zera.
<laughs> Już, dziękuję.
Ładnie.
9-0 mam.
Ja mam 12-1.
12-1. Najlepszy rekon.
Najlepszy. Ja chłopie, ej, oni mieli 4... Po 5 deadów, ło, Jesus.
<laughs> Jeden miał 0-0, a dołączył go.
<laughs> Ej, taki skład chyba...
0 na 5 miał. 9-0 mam.
Takiego składu już chyba może nie róbmy więcej. Chociaż potem po tej rundzie po tej rundzie już będziemy na majorów wrzucać.
Czemu? Ranga
Na tych, co spadają prawdopodobnie.
Ja na niewidce do nich biegnę, bo oni nie używają skana. To sama taktyka.
No ja idę lewą tak samo, tak jak wcześniej. Z Black Riderem.
Ja idę za Johnem.
To dawaj. Tarcza pobiegła. Ło, ma tarczę któryś z nich.
Ło, ty, nawet hita mają.
Ty, Losing Charlie mamy.
Ło, ale pocisnął.
Snajper zdjęty.
Postarali się.
Stanął sobie z boku.
Wow, chyciłem. Ale mnie nie zdjął, bo jest słaby.
Trzymajcie prawą.
Spoko, już idę, kurde.
Ja tu się postaram.
O fuck, zobaczyli mnie. Ja spierdzielam. Ja chcę punkty.
Trzymam prawą.
Ja chcę punkty.
A i są tacy słabi, przecież ja im na niewidce uciekłem, wystarczyło mnie strzelić raz.
A wy tam, kurde, macie...
Zdjął mnie! I już po statach zero. Asysta.
O, dawaj go.
No ale spadłem przez to. Byłem pierwszy.
Ło, zabił mnie.
Kurde.
Ty.
Oho, on ma bańkę.
No to zaczęli coś używać w końcu, bo tamtą rundę nawet nie przeskanowali. Już to dalej nie skanują.
Ej, ja już tu przeczyściłem środek, ej.
Dobra, ściągnąłem go z granatu.
Please scan.
Mnie.
Jezu, po co mu ten skan, jak my i tak jedziemy ich?
Po co ci skan, skoro i tak oni jedziemy i do zera.
Ale żeby widzieć coś, a nie...
To tam...
Co za koleś.
No, oni idą cały czas tą samą ścieżką, więc...
Ej, chodźcie na to. D.
No idę.
Proszę. Pewnie mnie zaraz zjadą. Chcę magazynek na niego.
Oni wiedzą, że od pleców mogę im wejść?
Zdjął mnie, fuck.
Na klołku był, kurde.
What?
Prawa dwóch.
Dwóch... Szkolenie z urządzeń odblokowałem już.
<laughs> Co?
Już szkolenie z urządzeń odblokowałem. A skana nie używałem jeszcze. To pewnie pierwsze dopiero odblokowałem.
To weź skana. No niech się już koleś nie czepia.
A też ci tam...
No to zaraz wezmę skana.
Ło, zaczął trzech do mnie strzelać.
C jest.
No do mnie...
Cena przejmują.
Leasing Charlie. No właśnie jestem na Charlie.
No właśnie widzę.
Nie mam skana, mogłem wziąć, bym wiedział, gdzie są.
Biegnij i tak cię nie zabiją.
W sumie rację. Plecy ktoś ma.
Zdjęty ten na C?
Matt Goster. Uratowałem ci plecy.
Komu?
Tak, tutaj jest za tymi rułami, uważaj.
Rułami.
No to są ruły.
Jestem u nich na górze.
Okej.
What? Nie, już nie jestem. Kogoś <laughs> za debil, goś nie strzelał do mnie, poczekał
Okej.
Idziemy im na odcinkę, dawajcie.
aż wybiłem. Poczekał, aż wybiłem ich wszystkich, dopiero mnie zabił.
Ło. Biegł na mnie.
Gdzie? Aha.
Kurde.
Czemu mi tak muli, no?
Z prawej.
U nich na górze jest jeden.
Niewidka.
Ale ja próbowałem odcinkę im zrobić.
To nasza.
To ci nie wyszło w takim razie.
Ma urządzenie jakieś. No i fajnie, nie mam punktów. Super.
Ja zdążę czy nie zdążę? A, zdążę.
Ja nie zdążę.
Ja jestem.
Ładnie.
Jak tam góra?
Co za koleś, wybiegłem przed lufę, ten mnie zabił.
Czysto.
Snajper.
Gdzie?
Uważaj, na lewej uważajcie, bo jest snajper.
Frajer, nie wierzę. Wierzę, gość.
Idę na górę, idę na górę.
Góra czyściutka. Ktoś już na A wszedł.
Dobra. Chodź.
To ty? A. Tu jest typ.
Kurde,
Ty ktoś snajpi nawet.
ja dobrze nie dobiegnę, a wy już... A przejmujecie.
Fascynujące.
No wiem.
O, pewnie ma jakiegoś porucznika czy coś.
Co za frajer.
Gdzie nasza bańka? Nasza.
Dobra, idę im na...
No, chyba tak.
Będzie smażył.
Gdzie?
Nie mam lasera, więc ci nie znaczy. Tam gdzie Trish idzie. Znaczy Atris.
Patrish.
Boże, padłeś od niego.
Ej, co się...
Kurde, ammo mi zabrakło, fuck.
Zbagowałem się.
Ładnie.
Znowu będę miał 11-1?
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
No to dzięki za oglądanie.
Brawo.
To by było na tyle.
Wygrałem.
User in your channel timed out.
Trzymajcie się, cześć.